Yerba Mate recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić mieszankę yerby, yerby five o'clock, jednak parę słów na początek o samych mieszankach. Mieszanki takie możemy kupić zarówno w yerbiarniach specjalizujących się tylko w yerba, jak sama nazwa mówi, ale także w różnego rodzaju herbaciarniach i kawiarniach. Według mnie te mieszanki różnią się od siebie, ponieważ mieszanki, które kupujemy w sklepach specjalizujących się w yerbie, posiadają więcej tej yerby. Tam dodatki smakowe jakby są urozmaiceniem smaku yerby, natomiast mieszanki, które kupujemy w herbaciarniach, są zazwyczaj takimi herbatkami ziołowymi z dodatkiem yerby, gdzie yerba gra właściwie drugie skrzypce, jest takim jakby dodatkiem. Często właśnie zmierzając w stronę picia yerby, kierujemy swoje pierwsze kroki ku takim herbaciarniom i próbujemy takich mieszanek. To nie jest zły pomysł, ale on właściwie, te mieszanki często nie mają przełożenia na smak takiej prawdziwej yerby kupowanej w paczkach półkilogramowych. W dzisiejszym odcinku, tak jak wspominałem, przedstawię Wam matę five o'clock, kupiona z Tea Club, w, znajdującego się w moim przypadku w hipermarkecie Real we Włocławku. Yerba ta mm, pachnie miętą, jednak ta mięta jak dla mnie to jest taki zapach troszeczkę sztuczny, takiej pasty do zębów niż takiej prawdziwej mięty, ponieważ mam porównanie, moi rodzice hodują zarówno i miętę pieprzową, i miętę jabłkową na działce. I ta herbata po prostu pachnie zupełnie inaczej. Tak trochę, nie wiem, aptecznie, apteczną taką miętą, czy też taką miętą z pasty do zębów. Powinna zawierać sobie właśnie miętę, ziarna czerwonego pieprzu i płatki róż. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobrze, zobaczmy, jak wygląda ta yerba. Są to przede wszystkim, nie ma tutaj, są to same liście, nie ma tutaj żadnych patyczków. Są rzeczywiście ziarna czerwonego pieprzu. Pąków róż już nie widzę, bo wypiłem je, ale musicie uwierzyć mi na słowo, były. Oprócz tego widzę tutaj listki bławatka, a także bratka. Wysuszone oczywiście, żadnych patyczków. No są mięta. Jest mięta, znaczy. No i teraz najważniejsze, ta yerba prawie nie ma pyłu. Jest ona przeznaczona właśnie dla początkujących, czy do też picia, tak jak herbata w szklankach.
Zaraz zobaczymy, jak smakuje. Teraz najważniejsze, czyli ocena smaku yerby five o'clock, znaczy yerby, mieszanki z yerbą yy, o nazwie five o'clock. Ja swoją mieszankę zalałem w, plas-, w szklanym kubku, ponieważ nie chciałem ryzykować, że Palo Santo przejdzie mi zapachem i smakiem tej yerby. Dlaczego? Powiem za chwilę. Ta yerba mi nie smakuje, jest ona bardziej herbatką ziołową. W ogóle nie czuć tutaj yerby, nie czuć yy, tego czerwonego pieprzu, bo głównie ze względu na niego ją kupiłem. Myślałem, że to będzie jakaś ostrzejsza mieszanka w smaku. Tymczasem nie jest w ogóle ona ostra w smaku, powiedziałbym nawet, że jest ona mdła w smaku. Jednak jeśli ktoś ma ochotę na herbatkę ziołową z dodatkiem yerby i lubi smak mięty, który tutaj też jakiś nie jest powalający, ale jest, to może po nią sięgnąć. Ja bynajmniej odradzam, yerba ta mi nie smakuje, także więcej razy jej nie kupię. Spróbowałem, przekonałem się i mówię nie. Jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem, taki mały wtręt. Yerby tej nie sypcie dużo, nasypcie jej mało, ponieważ ma ona bardzo intensywny smak, a yerby i tak właściwie nie poczujecie. Jedynie możecie się jeszcze bardziej do niej zrazić. Używajcie jej jak herbatki ziołowej i nie oczekujcie na pewno pobudzenia. Dzięki, teraz już naprawdę cześć.